Dzień dobry, vlog Jakości, Artur Mydlarz. Dzisiaj omówimy bardzo ważny temat, dlaczego lepiej, żebyś był, była kreatorem, bo inaczej ktoś inny cię wykreuje i zostaniesz tak naprawdę kreaturą. Zapraszam serdecznie. No i poranek zaliczony, trening zrobiony, poczytany, trochę z rodziną, ósma wybiła. Czas do biura już jeden z ostatnich razy, bo jak wiecie, rezygnuję z biura. Nie było w tym większego sensu, tym bardziej, że myślimy o tym, żeby się gdzieś może przeprowadzić lub trochę żyć, trochę tu, trochę gdzieś indziej. Więc trzeba nauczyć się pracy z domu, to raz, a dwa, myślę, że zwiększy to dużo moją efektywność. Część osób zauważyła, że w zeszłym tygodniu nie byłem do końca sobą, chorowałem, byłem po dwóch tygodniach urlopu, nie mogłem wystartować z pracą, ale w końcu się ogarnąłem i dzisiaj też Wam o tym powiem, żeby kreować to, co chcecie osiągnąć i zrobić, bo mamy taką moc sprawczą jako ludzie, a nie czekać, aż coś się wydarzy i nie być kreowanym przez innym, przez firmę, przez społeczeństwo i tak dalej, i tak dalej. Jedziemy do biura. No i dobra, jestem już pod biurem. Ważny temat, bo życie możesz przeżyć biernie lub aktywnie, szczególnie na zachodzie Europy. Możesz wejść w ten system, który cię kreuje od początku, od podstawówki, później poprzez szkołę średnią, gimnazjum, jeżeli ktoś miał możliwość uczestniczyć, tak jak ja na przykład, studia, później pracę i możesz żyć sobie na fajnym poziomie. Jeżeli ci to odpowiada i chcesz tak pracować, żyć, prosperować, to okej, będziesz nakierowywany przez firmę, będziecie mieć cele roczne, przeglądy przez szefa twojej postępowania. Życie też się układa w cykle, jest rok, jest Sylwester, są później święta, wakacje i tak to wszystko się kręci w kółko i można sobie fajnie to życie też poukładać i przeżyć. Ale jeżeli ty chcesz coś w życiu zrealizować innego, chcesz troszkę w inny sposób przeżyć to życie, czujesz, że czegoś ci brakuje, to może za mało kreujesz tej swojej rzeczywistości, a czekasz na to, że coś się wydarzy, że szef cię doceni, że szef ci da jakieś fajne szkolenie, które cię przeniesie na inne stanowisku, że w życiu prywatnym coś się nagle magicznie wydarzy, że będziesz mieć więcej przyjaciół, więcej znajomych, że przekonasz się do uprawiania sportu i tak dalej, i tak dalej. Niestety tak życie nie wygląda. <laughs> Życie daje nam różne elementy, często negatywne, czasem pozytywne, ale to są przypadki, to są losowe sytuacje. Dużo łatwiej się to wszystko realizuje, gdy bierze się za coś odpowiedzialność i się realizuje dane tematy, ale żeby to zrobić, żeby to miało ręce i nogi, trzeba sobie wyznaczyć jakiś cel, o którym dużo mówię, no ale później podjąć działanie i kreować, bo my jako ludzie mamy dużo możliwości po prostu i potrafimy rzeczy robić. Samochód, w którym siedzę, został stworzony przez ludzi. Ktoś stworzony z podobnych komórek jak ty, o tym samym D N A, stworzył samochód, ktoś stworzył komórkę, na której to może oglądasz, albo komputer, na którym oglądasz. My potrafimy kreować rzeczy i też sytuacje, więc też masz taką moc. Nie musisz biernie czekać na to, aż coś się wydarzy, bo samo nic się nigdy nie wydarzy. Pokażę Ci za chwilę to na przykładzie firm. Niewiele jest firm, które odnoszą sukcesy, które czekają na to, co zrobi rynek. Firmy dobre i mocne kreują rynek, mają wyznaczone długoterminowe cele i zaraz Ci o tym opowiem. Nie wiem, w jakiej firmie pracujesz obecnie, ale czy wyobrażasz sobie, że ona będzie czekać, Twoja organizacja, na to, że coś się fajnego na rynku wydarzy i wtedy zacznie zarabiać, albo y, będzie dostosowywać plany produkcyjne do tego, co się dzieje w firmie i czy ktoś przyjdzie w dobrym humorze, czy nie, i będzie czekać, czy może więcej, czy może mniej wyprodukować. No nie, takie organizacje działają według zasad, choćby Hoshin Kanri, mają cele długoterminowe, wiedzą, czego oczekuje klient i realizują te zadania, żeby być w tym miejscu, w którym chcą być, zwiększać też przychód, zwiększać sprzedaż, bo tego pewnie oczekują akcjonariusze lub właściciele. Tutaj sytuacja jest prosta, więc dlaczego tego nie przenieść na własne życie? Takie firmy kreują przychód, kreują to, gdzie chcą być i to, co chcą osiągnąć. Często duże firmy też kreują w ogóle rynki. Takie firmy jak Toyota, innowacyjne firmy jak Apple, one <laughs> kreują całą rzeczywistość i to jest potężna rzecz, bo to jest synergia wielu genialnych osób i mądrych ludzi, ale można to przenieść też na skalę mikro, na skalę twojego życia. Ty jesteś swoim klientem i ty chcesz gdzieś kiedyś być, w jakimś miejscu. Nie osiągniesz tego w dzień, dwa, miesiąc, w rok, ale jeżeli mądrze to rozłożysz i uwierzysz w to, że możesz kreować siebie i to, gdzie chcesz być, to jest to do zrealizowania. Będzie trudniej, będzie czasami łatwiej, będą chwile słabości, tak jak ja miałem ostatnio, ale warto sobie przypominać to, gdzie chcesz dojść, co chcesz zrobić i że możesz to wykreować. Zaraz Ci pokażę mój system do planowania, bo to jest podstawa i to jest to clue. I wiesz to może dobrze z koła Deminga, że nie ma dobrze ogarniętego projektu, procesu, działu bez dobrego planowania, podobnie firmy. A jak wygląda w Twoim życiu planowanie? Co Ty dla siebie planujesz na przestrzeni czterech lat, pięciu lat, wiesz? Jeżeli nie wiesz, no to może być różnie. Ktoś inny Ci to zaplanuje. Tego mi brakowało i stąd też pojawiła się moja niepewność w zeszłym tygodniu. Nie miałem szerszego, fajnego planu na drugą połowę roku dla, dla Szkoły Jakości, dla mojej działalności, dla inżyniera jakości kropka p l. Byłem tak zajęty aktualnymi sprintami, pracą, która była do zrobienia w pierwszym połowie, co nomen omen się opłaciło dość dobrze, że nie miałem czasu tego zaplanować i stąd w mojej głowie też pojawiały się ciągle y, problemy, bo nie bałem się o, o jutro, nie?
A mówiąc wprost, no jeżeli jesteś kreacjonistą, musisz sobie to jutro sam zapewnić i sam sobie zaplanować, więc w Airtable, które Wam bardzo polecam, stworzyłem sobie prosty plan, który jest ciągiem takiego pulu w zależności od tego, jakie wydarzenie się dzieje w moim życiu, to po pierwsze, później jaki kurs chcę dla Was przygotować, co chcę dla Was zrobić, na przykład będą fajne kursy, wkrótce jak F M A, resztę nie pokażę, bo to będą debiuty i premiery, F M A też będzie premierą. No i później do tego muszę ułożyć całą komunikację z Wami i też informacje o tym, jak to wszystko powinno wyglądać w zarządzaniu jakością, dać Wam też sporo wartości, bo na tym mi zależy. Czyli jaki planuję newsletter, jaki będzie wpis na blogu, jaki będzie podcast, jaki będzie vlog. I w ten sposób buduję sobie całą przyszłość mojej strony, mojego bloga, moich szkoleń. I, i ten sam sposób można to przenieść na życie. I ja też to tak przenoszę. Tego Wam nie będę pokazywał, bo to są moje prywatne rzeczy, ale też mam podzielone różne kategorie i wiem, gdzie chcę być za kilka lat, wiem, co muszę zrealizować i co muszę zrobić. I też robię sobie taki check co jakiś czas, czy ja to realizuję i czy jestem w tym miejscu. Jeżeli nie jestem, to podejmuję działania. I coś takiego warto naprawdę mieć i zrobić. Jeżeli chcesz taki planer, mogę Ci go śmiało podesłać. Rozwinę jeszcze ten temat w podcaście, bo to jest bardzo ważny temat. Wywodzi się ze stoicyzmu, jak mam być szczery, i strasznie mnie to zainspirowało kilka lat temu do tego, żeby zostawić etat, do tego, żeby założyć swój biznes, żeby być w miejscu, w którym chcę być, bo kiedyś byłem przekonany, że całe życie będę pracował w fabryce do emerytury, później będę pobierał emeryturę, przed emeryturą spłacę mój dom, bo mam kredyt hipoteczny. No i na takim słabym poziomie to życie przeżyję, nie mając w zasadzie niczego i obawiając się ciągle o, o jutro i o to, co się wydarzy. No i wziąłem sprawy w swoje ręce, nie było to łatwe, pracowałem nad sobą dość dużo. Cały czas pracuję, bo to nie jest tak, że raz się coś zrobi i później jest już okej. I można na przykład być inżynierem jakości, pracować z dowolnego miejsca na ziemi, to chcę realizować, dlatego rezygnuję też z tego biura, dawać ludziom wartość i robić na przykład spotkania klubu ekspertów jakości, który, które przeprowadzam raz na dwa tygodnie z kursantami, którzy mają przynajmniej cztery kursy kupione w szkoła jakości kropka p l. Spotykamy się raz na dwa tygodnie na żywo i konsultujemy niektóre tematy z pracy zawodowej, z współpracy z innymi, z budowania kariery.
Kiedyś tego nie było, postanowiłem to stworzyć i już jest. I ty też możesz tworzyć takie życie, rzeczy i życie w swoim życiu. I do tego cię zachęcam. Rozwinę ten temat jeszcze w podcaście. A na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki, że tutaj jesteś. Miło cię widzieć. Nie, ja cię nie widzę, to ty mnie widzisz. Miło mi, że mnie widzisz <laughs> i że mnie oglądasz, że mnie słuchasz. Zapraszam na kolejne odcinki vloga. Zostało już ich niewiele do zrealizowania, bo będzie ich sto w tym sezonie. No ale dam wam fajną wartość. Tyle ode mnie na dzisiaj. Artur Mydlarz.